Na 5 minut przed posiedzeniem komisji wpłynęło pismo do Rady Gminy w Ostrowite. W imieniu zarządu OSP Szyszłowo ponownie zwracam się z uprzejmą prośbą o podjęcie tematu dofinansowania w najbliższych 2 latach zakupu samochodu pożarniczego dla jednostki operacyjno-technicznej w Szyszłowie. Motywacją do ponowienia naszego wniosku są rozmowy prowadzone z panem wójtem w ostatnim czasie, w wyniku których poczyniono wstępne ustalenia, a mianowicie: z uwagi na częste awarie i ryzyko całkowitego wyłączenia z podziału bojowego samochodu marki Lifa będącego <clears throat> na wyposażeniu J Szyszłowo, podjęto decyzję o remoncie kapitalnym silnika tego samochodu, co już obecnie jest w realizacji. Następnie rozpocząć starania o pozyskanie dofinansowania do zakupu nowego samochodu typu lekkiego bądź średniego, zależnie od możliwości zdobycia funduszy zewnętrznych. W związku z powyższym proszę szanownych radnych o ustosunkowanie się do tych ustaleń i wstępnych planów oraz podjęcie decyzji, które umożliwiły podjęcie konkretnych starań w przyszłym roku o uzyskanie jak najkorzystniejszych dofinansowań z zewnątrz. Konkretne uzasadnienie wraz z przedstawieniem obecnej sytuacji naszej jednostki przedstawiam w poprzednim piśmie skierowanym do Rady Gminy w marcu tego roku. W razie potrzeby dokładniejsze wyjaśnień służę swoim osobistym wstawiennictwem. Z wyrazami szacunku prezes OSP w Szyszłowie Paweł Dyrka.